Adam Spychała, mistrz świata strażaków z zawodów w USA. Wrócił pan już ładnych parę tygodni temu ze Stanów Zjednoczonych. Wrócił pan już też do obowiązków służbowych, można powiedzieć, zawodowych. Jak ten sukces został przyjęty w Ostrowie?
Wspaniale, chłopacy przyjęli mnie bardzo ciepło, wielki ogrom gratulacji, wsparcia i zarówno po, jak i w trakcie zawodów, także to mnie również niosło, pomogło mi w tym sukcesie.
Dotarło już to tak powoli do pana? Coś udało się tam zwojować w tych Stanach Zjednoczonych?
Zajęło mi to kilka dób, żeby dotarło do mnie rzeczywiście, jaki sukces osiągnąłem. Pierwsza reakcja po zwycięstwie to była euforia, totalny mętlik emocji, mega szczęście, duża satysfakcja. No ale później takie uświadomienie sobie faktyczne, że rzeczywiście spory sukces osiągnąłem, to zajęło mi to dobrych kilka dni.
Jechał pan tam z nadziejami właśnie na złoty medal, czy gdzieś tam to wszystko zaskoczyło pana?
To znaczy tak, nastawienie mentalne w tym sporcie jest bardzo ważne, dlatego w tym przypadku podszedłem troszkę inaczej niż zwykle. Pojechałem tam z czystą głową, bez wielkich oczekiwań, chciałem się pokazać jak najlepiej, bo to pierwsze mistrzostwo świata w mojej karierze, ale z upływem dni uwierzyłem w siebie, no i udało się zdobyć ten tytuł mistrza świata.
Ciężko było?
Jak najbardziej, konkurencja była bardzo wymagająca, to byli najsilniejsi strażacy w tej dyscyplinie z całego świata, z Ameryki Północnej, czy to z Kanady, czy ze Stanów Zjednoczonych. Tamten sport miał swój początek, także on jest tam najbardziej zakorzeniony i ci chłopacy są naprawdę silni.
Spodziewał się pan, że to tak wielkim rozgłosem się spotka ten sukces w skali nie tylko tutaj Ostrowa regionu, ale także w skali kraju?
Szczerze mówiąc nie spodziewałem się takiego odzewu, ale uświadomiło mi to również, że to rzeczywiście jest spory sukces i mega się cieszę, że to takim echem się odbiło w kraju i mam nadzieję, że to będzie krok milowy w rozwoju tego sportu w naszym kraju, bo mamy duży potencjał.
Adam Spychała crossing that line, 1:16.20.